Szukali tego skarbu od dawna i w końcu zdecydowali się przyjechać do Polski. Miała to być niewielka kolekcja bardzo cennych szabli należących do Fryderyka II. Miały być ukryte koło Polkowic. Przyjechali, spojrzeli, czy dokładnie są w miejscu, które mieli zaznaczone na mapie i zobaczyli gigantyczny, potężny zbiornik wody. To pod nim został pałac, którego szukali, a także historia jego rozpustnej, szalonej właścicielki. Nazywam się Joanna Lamparska, piszę książki i robię programy o tajemnicach historii, a dzisiaj zabieram Was w wyjątkowe miejsce w okolicach Polkowic na Dolnym Śląsku. Jeżeli chcecie zobaczyć, gdzie to jest i poszukać naszego odcinka, zajrzyjcie na geoportal Dolnego Śląska. Tam wszystkie nasze odcinki z oznaczeniami na mapie, a my jedziemy nad Żelazny Most. Prawie 1400 hektarów powierzchni, a pod nim wyjątkowa historia, która zaczyna się bardzo dawno, w 1721 roku. Włochy, Parma, 1721 rok, chociaż niektórzy twierdzą, że mogło się to wydarzyć 2 lata wcześniej, na świat przychodzi Barberina Campanini. Dziewczynka, która bardzo szybko zasłynie urodą, urokiem i wielkim, wielkim talentem do tańca. Jej matka stara się to wykorzystać, nie mają pieniędzy, więc matka znajduje dla niej nauczyciela, pewnego mima i tancerza, który ma dziewczynkę uczyć sztuki baletowej. Jej to wychodzi znakomicie. Podobno robi wspaniałe piruety, bardzo wysoko potrafi podnieść w tańcu nogi, co będą potem z upodobaniem opisywać jej biografowie. Jednak dziewczynka wcale nie chce na początku robić takiej kariery. Ona chce iść do klasztoru. Ale baletmistrz, który ją uczy, mówi: jak to, włożyłem w ciebie już mnóstwo pracy. Albo oddajesz mi pieniądze, albo idziemy dalej z nauczaniem i będę mógł korzystać z pieniędzy z twoich występów. Ze swoim nauczycielem zamieszkała więc w Neapolu i właśnie z nim po raz pierwszy stanęła na profesjonalnej scenie. Miała wtedy 18 lat.
Piękna, młoda kobieta, która tak wysoko podnosi nogi w tańcu, robi ogromne wrażenie na mężczyznach. Piorunujące, dostaje prezenty, jest uwielbiana. Podkochuje się w niej sam biskup Parmy, który przychodzi do niej z prezentem, z potężnym, ciężkim pierścieniem, który jest bardzo wiele wart. Ale Barberina jest spryciulą, pierścień sprzedaje i za to może wyjechać. Wkrótce podbija sceny teatralne w całej Europie. Londyn, Paryż. W Paryżu zostaje przyjęta bardzo, bardzo owacyjnie, chociaż Paryż za bardzo nie przepada za artystami z innych krajów. Poza tym wsławia się czymś jeszcze. Kiedy tańczy, wpada podobno w ekstazę i potrafi w tej ekstazie, w tym szale tańca zrzucić zbyt wiele z siebie na scenie. Mówią o niej latająca, fruwająca bogini, ponieważ tak pięknie tańczy, robi ogromne wrażenie. Podczas włoskiego tournée, ma wtedy 23 lata, zakochuje się w niej angielski lord Stuart Mackenzie. To żadna dziwota, wszyscy się w niej kochają, ale tym razem Barberina odwzajemnia to uczucie. Ale pojawia się problem. Problemem jest pruski władca Fryderyk II Wielki, któremu jego szpiedzy donoszą, że w Europie pojawiła się wyjątkowa artystka i Fryderyk postanawia ją mieć tylko dla siebie. Co mówią szpiedzy Fryderyka o pięknej Barberinie? Piszą mu, że jest wyjątkowa, ale że nie wchodzą do jej garderoby, albowiem jeden z nich uważa, że patrzenie z bliska w jej oczy, a także na jej, jak to określa, wszystkie wspaniałości, mogłoby być bardzo niebezpieczne. Co to oznacza? To znaczy, że ta kobieta naprawdę potrafi zrobić z każdym wszystko, ale Fryderyk nie odpuszcza. On chce ją mieć w Berlinie. Barberina kocha swojego angielskiego lorda, kocha się w niej także jego przyjaciel, to taka dodatkowa, poboczna komplikacja. I kiedy kilkakrotnie ona mówi, że nie pojedzie do Prus, Fryderyk po prostu postanawia, że można zrobić jedno. Po prostu trzeba Barberinę porwać. Fryderyk dokładnie wie, czego chce, wydaje rozkaz. Życzę sobie, żeby tę panią dowieziono mi do Berlina. I rzeczywiście Barberina zostaje uprowadzona, towarzyszy jej kompania kawalerii i Fryderyk każe ją najpierw przewieźć do Wiednia, z Wiednia przez Śląsk, czyli być może ona jedzie, podróżuje przez ówczesny Wrocław, a następnie do Berlina.
Za ukochaną, już narzeczoną rusza Mackenzie, ale król potrafi sobie poradzić także i z nim, więc Barberina zostaje w Prusach, zostaje sama, uwielbiana teraz przez Prusaków i okazuje się, to jest bardzo <laughs> dziwna, tajemnicza historia, że ona zaczyna negocjować warunki swojego pobytu w Berlinie. I negocjuje tak wysoką gażę, że przekracza ona trzykrotnie pensję ówczesnego ministra. I w tym momencie historii zaczyna się to, co nas najbardziej interesuje. Skarb, Dolny Śląsk, przygoda. No bo z Fryderykiem II mamy pewien problem. On, jak się okazuje, uwielbia Barberinę. Ubóstwia ją, każe malować jej portrety. W ówczesnej prasie pojawiają się zamówione przez niego dla niej wiersze. Tyle, że wiemy dzisiaj z przekazów historycznych, że Fryderyk cierpiał na chorobę weneryczną, która uniemożliwiała mu zbliżenie się do kobiety, albo też wiemy, że był gejem. Wszyscy wiedzieli, że raczej swoje emocje skupia nie na kobietach, więc tak naprawdę kim była dla niego ta młoda, piękna baletnica? Na dworze pruskim szeptano, że jest jego faworytą. I jako jedyna kobieta mogła wchodzić do jego męskiej samotni, czyli do pałacu Sanssouci w Poczdamie. Jaka łączyła ją relacja? Co o tym wiemy? Tak naprawdę nic. Złośliwi biografowie twierdzą, ale jest to ogromna złośliwość, że w Barberinie Fryderyka urzekły jej męskie, silne, umięśnione łydki. To właśnie z tego czasu pochodzi absolutnie niepotwierdzona historia, że Fryderyk podarował Barberinie piękną, zabytkową szablę, być może dwie, które ona potem zabrała ze sobą. Na pewno ona mogła zrobić z nim cokolwiek chciała, ponieważ wynegocjowała sobie również, że przez 5 miesięcy w roku będzie mogła podróżować po Europie, żeby tańczyć na scenach w innych krajach. Ale w Prusach jest uwielbiana, jest boginią do momentu, kiedy po raz drugi w życiu naprawdę się zakochuje.
To również dość skomplikowana sprawa, ponieważ Barberina zakochuje się z wzajemnością w Ludwiku Karolu von Koczezi. Jego ojciec również ją kocha i jest wściekły, że ona wybiera syna. Poza tym ona ciągle pozostaje w bardzo tej dwuznacznej relacji z Fryderykiem II. W 1748 roku potajemnie z Ludwikiem Karolem biorą ślub i na dworze wybucha skandal. Upokorzony jest król, upokorzony jest ojciec męża Barberiny, więc każą im opuścić dwór w Berlinie i wyjechać dokąd? Na Dolny Śląsk, do Głogowa. Czy uciekając do Głogowa Barberina zabiera te szable od Fryderyka? Tego nie wiemy, tak mówi legenda. Natomiast baron von Koczezi pełni w Głogowie funkcję wiceprezydenta rejencji, ale to małżeństwo nie trwa długo, tak naprawdę 11 lat, ponieważ on umiera i Barberina postanawia jednak zostać tutaj, ta znana z rozpusty, z licznych romansów, sławna kobieta, pławiąca się w luksusach, postanawia zostać w Głogowie, a właściwie w jego okolicach, koło Polkowic, kupuje majątek Barszał, czyli dzisiejszy Barszów, i tam, w tamtejszym pałacu zakłada, uwaga, szkołę dla dziewcząt. 150 dziewcząt wyjdzie z tej szkoły, ucząc się gospodarstwa domowego, dobrych manier. I teraz wszyscy uwielbiają Barberinę za coś zupełnie innego. Kolejny pruski król nadaje jej tytuł hrabiny de Barszał. Ona umiera w 1799 roku. Pałac cały czas stoi. Zostaje pochowana w Grodowcu koło Głogowa, w krypcie tamtejszego kościoła. I jeszcze na początku XX wieku można było zobaczyć, jak wygląda. Pałac zostaje, a w nim rzekomo te słynne szable Fryderyka, które były gratką dla kolekcjonerów. Ja tę informację dostałam od poszukiwaczy z Niemiec, którzy twierdzą, że przyjechali tutaj wiele lat temu, żeby odnaleźć ten skarb. Jak to zamierzali zrobić, nie mam pojęcia, dlatego że pewnie one już dawno przepadły, ale przyjechali do miejscowości, w której Barberina miała swoją szkołę dla dziewcząt i patrzą, a tam już nie ma pałacu. Jest tam wielki, potężny zbiornik. To jest żelazny most, który powstał w 1974 roku, zbiornik poflotacyjny KGHM-u, pod którym pogrzebane zostały właśnie trzy wsie, w tym piękna wieś Barberiny.
Powiem Wam szczerze, że moim zdaniem te poszukiwania rzekomej białej broni Fryderyka były pretekstem do czegoś innego, ale o tym jeszcze opowiemy, a dzisiaj zostańmy z historią absolutnie wyjątkowej, nieco rozpustnej baletnicy, która stała się nobliwą damą uczącą dziewczęta, jak powinny żyć. Chociaż to wychowanie było zupełnie inne niż dzisiaj byśmy sobie to wyobrażali.